Kochane skorpiony, tu Droga Duszy. Robimy sobie dzisiaj takie szybciutkie czytanie z trzech kart na cele, narzędzia i ścieżkę. <clears throat> Mam nadzieję, że głosu mi wystarczy. Czytanie jest oczywiście jak zwykle ogólne, więc bierzcie, jak z Wami rezonuje, nie programujcie się, nie blokujcie, nie nastawiajcie, nie projektujcie nic, niech to sobie po prostu popłynie. Dla kogoś będzie jedno zdanie, jedno słowo, dla kogoś całość. Także no nie zawsze tak jest, ale, ale zdarza się. Patrzcie zawsze przez pryzmat swojego życia, swojej sytuacji. Nic nie przyjmujcie na siłę. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, za to, że piszecie, że jesteście, że jest ta wymiana energii. Jesteście dla mnie olbrzymią inspiracją i też olbrzymim wsparciem i olbrzymią nauką. Jeżeli chcecie wspierać nadal, nadal kanał, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję, możecie postawić mi kawkę poprzez link w opisie filmu, link do Buy Coffee tu i tam można kliknąć kawkę, lub też poprzez przycisk wspieraj i ja w ramach tego robię raz, dwa razy w tygodniu takie czytania, zależy jak mam czas, dodatkowe, poszerzone do czytań, które są na kanale lub takie właśnie dodatkowe zupełnie o innym tema- innej tematyce. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga małpa gmail kropka com. On wyskakuje na końcu filmu. Zresztą wszystkie dane, wszystkie informacje macie w opisie każdego filmiku. Na początek już herbatki. I lecimy. Od czego my tu zaczynamy? Postrzegasz tę sytuację prawidłowo. No może macie jakieś przeczucia. W podstawie macie zrównoważ pracę i życie rodzinne. Być może wiecie, że potrzebujecie tego, ale działacie dalej. Na przykład pracując, pracując, skupiając się generalnie na pracy, ale to może dotyczyć różnych sfer życia. Przeczytamy tą postrzegasz tę kartę. Zaufaj swojej intuicji i wewnętrznym odczuciom. Ignoruj krytykę przeciwników i sceptyków. Unikaj sytuacji lub relacji, które, jak czujesz, nie są dla ciebie dobre. Tylko ty wiesz, co jest dla ciebie odpowiednie. I macie już przeczucia, wy wiecie, albo wiecie, że coś się święci, że coś się wydarzy, albo, no tak jak karta bez, bezpośrednio mówi, postrzegasz tę sytuację prawidłowo. Na przykład potrzebujecie trochę przystopować. Ok, no to sobie zobaczmy cele. Lub macie też jakieś obawy. No, intuicja tu gra kluczową rolę. Cele, skorpion. Skorpion, cele.
Zadowolenie, szczęście, spełnienie marzeń, uwolnienie chcę powiedzieć, i bo to jest karta szczęśliwego singla, który widzi też możliwości. Teraz mam możliwości. Mam status, mam pieniądze na przykład, mam wszystko, co mi do życia potrzeba, jestem wolny, wolna, zadowolony, spełniam się. No ale jednak jeszcze widzę coś na horyzoncie, coś, co mnie nęci, co mnie kusi. No to, do czego dążę, bo jakiś sukces już mam, coś już, coś, czego pragnęłam, pragnąłem, osiągnęłam, osiągnęłam, <laughs> osiągnąłem, tak, czyli coś już uzyskaliśmy, tak, co, czy coś już uzyskaliście. Ym, I w jakiś sposób jest to satysfakcjonujące, ale nie do końca. No właśnie, jest to poczucie braku, ale nie braku w biedzie, bo tu nie ma biedy, tylko braku w tej sytuacji. Chyba że jesteście emocjonalnie zadowoleni z tego, że się uwolniliście z czegoś yy, i nie ma tak naprawdę tutaj biedy, ale być może jest niewystarczająco. Yy, ale ja bym powiedziała, słuchajcie, bo tu mamy kochanków, yy, że uwolniliście się z jakiejś sytuacji albo jest celem to, tak? Jest celem, bo pamiętajcie, że czas jest płynny, tak? I role sobie oczywiście zamieniajcie. Yy, uwalniacie się lub uwolniliście się w związku z relacji, z jakiejś trudnej sytuacji, nie wiem, z pracy, ale to za mało. Tu z tego macie poczucie zadowolenia, satysfakcji, spełnienia, może wolności. Um, no ale co? No mam to wszystko i co? Jestem sam, sama, tak? Na przykład czuję się niewystarczający, niewystarczająca, czegoś mi brak. Nie do końca jednak jest to spełnienie. Nie, nie do końca się to zmaterializowało, to co bym chciał być może, czy chciała. Um, jeszcze mi czegoś brakuje, czegoś w życiu fizycznym, tak? Lub kogoś mi brakuje. Dlaczego kogoś? Bo mamy tutaj kochanków, moi drodzy. I oni mówią o wyborze, o miłości, o drodze, tak? Być może muszę dokonać jeszcze wyborów jakichś, podjąć jakieś decyzje bardzo ważne, bardzo życiowe, takie, które zmienią wszystko. Takie, za które będę musiał, musiała wziąć odpowiedzialność, takie, za które poniosę konsekwencje być może. Hmm? Lub to już się wydarzyło, tak? To już się wydarzyło. Ale jeszcze może być to poczucie braku, jeszcze niespełnienia, bo, bo czegoś jeszcze na przykład nie ma, coś się nie zrealizowało jeszcze. Zobaczymy sobie za chwilę, dołożymy narzędzia, narzędzia.
Narzędzia. Są tu jeszcze jakieś blokady, chcę powiedzieć. I to takie solidne. I one nie, mo- nie muszą być fizyczne, te blokady. One mogą być niekiedy emocjonalne. To jest takie coś, czego nie widać, ale jest. Tak jak powiedziałam. Wyjście ze swoich blokad, z ograniczeń jakichś, takich dla niektórych oczywiście może być materialnych, tak? Kwestia domu, bezpieczeństwa, bo czwórka denarów mówi o tym zamykaniu się w takiej bezpiecznej przestrzeni, unikaniu, asekuracji, być może właśnie w niewychylaniu się, niepokazywaniu, nieujawnianiu, nieuczestniczeniu w życiu, może tak. Tu właśnie w tej materii jakoś jest. Nie chcę tego puścić albo nie chcę z czegoś też zrezygnować, więc jestem tu i trwam przy czymś i oglądam świat właśnie przez okno, tak? Jak liżę lody przez szybę. Tak? Widzę wszystko z dystansu, z dystansu, oglądam, podglądam kogoś, obserwuję, ale z bezpiecznej odległości i tu nie widzę dobrze, nie widzę jasno, wyraźnie, bo jest za daleko, nie mam wglądu, tak? Nie mam wglądu, nie widzę, co tam jest. A chciałbym, czy chciałabym widzieć więcej, żeby widzieć to wyraźniej, żeby podjąć odpowiednią decyzję, ale to tak się nie dzieje, tak? Bo tu ktoś by może chciał coś zrobić, ale nie ma pewności, a chciałby mieć tę pewność. I być może w tym cały ambaras, <laughs> że tak powiem, bo ta decyzja ma wypływać z serca, a nie z logiki, ani z kalkulacji. A tu ktoś dla własnego bezpieczeństwa, mimo że ma możliwość, to być może ze względu na złe doświadczenia, no, nie, nie robi tego ruchu, nie wykonuje tego ruchu. Jest ta blokada cały czas. Cały czas siedzi, obserwuje, analizuje, przygląda się, czy, czy ruszyć. Tu jest bezpiecznie. No. Ścieżka. Dla skorpiona. Ścieżka. Albo celem jest ktoś, kto się uwolnił, tak? I wy tak się przyglądacie też. Czy ktoś wam, wy się uwolniliście i tak. Ale ktoś się tu przygląda komuś. <laughs> Może oboje się, słuchajcie, tak sobie przyglądacie. Tylko jedno z dystansu patrzy. O, tak będziecie widzieć. I drugie ma też blokady, tylko że jedno jest wolne, a drugie jest ograniczone być może rodziną, domem, jakimiś zabezpieczeniami. I tak siedzicie i się z dystansu podglądacie. No i co z tego? Nic z tego. Coś nie może się zamanifestować. Dobrze, ścieżka.
Ścieżka. A są tu rozwiązania, chcę powiedzieć. Jeszcze, no bo nie daje mi spokoju ta karta, słuchajcie. Jakby trzeba było się po prostu ruszyć, że są inne możliwości, że coś trzeba zadziałać, jakiś ruch trzeba wykonać. To jest to narzędzie, jakby wziąć buławę w dłoń i ruszyć. Hmm? Ścieżka, ścieżka. A, z pentakli. Stabilność, bezpieczeństwo. No ktoś tu bardzo dba i może to wy dbacie właśnie o tą stabilność, o to bezpieczeństwo, o to, żeby było obficie, ale to jest król denarów, karta byka, więc być może obserwujecie jakiegoś byka lub byk was, lub wzajemnie się obserwujecie z bezpiecznej przestrzeni. Ale tu trzeba by trochę tę, tę buławę wziąć w dłoń. A, no tak, bo tu jest papież. A za, <laughs> no właśnie, poza plecami tego papieża są rozwiązania, to dziecko, nowy początek, to jest płodność, obfitość, dwie połówki jabłka. No, wiecie, nie ma tych połówek, ale mogą być bliźniacze dusze. Tu są rozwiązania, ale nie jakby, nie w tej oficjalnej wersji, jakby odnoszę wrażenie, jakby poza iluzją, prawda jest inna. Ten papież, yy, papież generalnie, bo ja wam go pokażę. No i proszę, jest rycerz buław. Papież, papież potrafi być yy, obłudny, dwulicowy, nosi maski. On uważa, że dostaje tą tak energię z, z góry i ją przekazuje, ale tu jest to dobitnie pokazane, że daje rozwiązania, no, że daje możliwości, pokazuje prawdę, ale to jest maska, tak? On robi to pod siebie. Tu jest jakby wpływ na innych, ma władzę nad innymi poprzez to, że daje pewne dyspozycje, yy, ogłasza jakieś prawdy, ale najczęściej takie, które są dla niego korzystne, a nie dla ogółu. A swoje robi za plecami, także tak. I tu są rozwiązania. Tu jest jakieś uwolnienie. Prawda wygląda zupełnie inaczej. No więc też tak jak mówiłam, tu jest ten, ta buława. Tu może być rycerz buław jest namiętnością, może kogoś pociągnąć ta namiętność i może wyruszy. Może być ktoś po prostu odważniejszy. <laughs> Ktoś musi zrobić ten pierwszy ruch, tak? No dobrze. Zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. O, król denarów. Jakby coś być może się zbliża. I to, to jest właśnie to. Być może ktoś nie zdaje sobie sprawy z tego, na, jak bardzo jest obserwowany. Hmm? Też może być taka sytuacja. Tu jest ochrona, tu jest bezpieczeństwo.
Dziewiątka kielichów, dziewiątka kielichów, dziewiątka kielichów. Siła, szczęście, spełnienie, znów równowaga, odwaga. Odwaga do wyjścia, do zrobienia czegoś więcej, do spełnienia się, do uwolnienia swojej żeńskiej energii. Tu jest potencjał. Czwórka denarów, czwórka denarów. Te, bo ta osoba, nurtuje mnie cały czas ta osoba, ona się trzyma jakichś wzorców, jakichś kodeksów. I jest, zobaczcie, tu jest ta buława. Zanim spojrzałam, ja czułam tę buławę. Trzeba ruszyć. Ona jest u stóp. Tu już podpala, to się grzeje, zobaczcie. Um, a ten tutaj król, władca, siedzi na tym tronie, pan i władca, i nie rusza się. Już niedługo go podpali to, tak? Bo on czuje, on czuje, że powinien coś zrobić, że powinien ruszyć, że powinien przestać się blokować. No ale widać, musi tu trochę mocniej podgrzać, żeby zaprzestać to takie blokowanie się. Czy to jest wasza energia, czy kogoś, czyjaś? Dobrze. Czwórka. No, to są tak. Wiecie co, ja tu odnoszę wrażenie, że tu jest takie coś, yy, taka sytuacja, no i początek. I znowu mamy ta buławy, pazia buław, nawiązanie yy, relacji, nawiązanie znajomości, nawiązanie kontaktu, spotkanie, wyruszenie, niezależność, odwaga. Ja to mówię szybko, yy, to co mi przychodzi. Ech, ponowne połączenie. Dwa razy ten papież się pokazał. Jakby coś tu komuś, czy to wam, czy to tej osobie zostało z góry nadane, że ma się trzymać takich ram. Papież to jest tradycja, to jest ugruntowanie, to są ideały, to są wzorce, to są schematy, których się trzymamy. Wyznaczona droga, to jest ym, autorytet, który jest z góry i dlatego ta osoba się tu trzyma tego. Coś ktoś na tę osobę narzucił, czy to na was zostało narzucone. I to jest jakby blokada, tak? To jest jedyna słuszna prawda. Pomimo tego, że ja tego w sobie jakby czuję, że mnie ciągnie gdzie indziej, tak? Że, <laughs> że mnie podpala. Może to jest po prostu namiętność, która się rozpala. Ale ktoś tu jest zadowolony, ktoś tu jest szczęśliwym singlem, tak? Więc albo wy kogoś obserwujecie i czujecie, że no, wy też byście chcieli, ale nie możecie, bo trzymają was struktury, czy to małżeństwo, związek, relacja, rodzina, dom, obowiązki, odpowiedzialność, no cokolwiek, ale na przykład, to jest tylko taki przykład, też byście na przykład chcieli tak wolności, tak. Hmm? No są jakieś ograniczenia.
I w Was teraz cała moc, siła, czy Wy sobie z tym poradzicie, czy, czy wyjdziecie z tej blokady czwórki denarów, bo czwórka denarów, no to jest właśnie blokada. To jest trzymanie się czegoś wbrew sobie, to znaczy, no tak, wbrew swojej duszy, wbrew temu, co serce mówi. Dla bezpieczeństwa, dla asekuracji, dlatego, że mi ktoś tak powiedział i już. E, Król denarów. Paź mieczy, komunikacja. Hmm? Tu jest komunikacja, tu jest zawalczenie o coś. I ja tu nie mówię, że... Bo może być taka sytuacja, że ktoś was kusi. Tu nie ma nic, tu nie ma nic w tę, w tę stronę. No, może ktoś czuć, że coś go przyciąga. Um, ale tu jakieś są obłudne schematy, które trzymają was albo tę osobę w blokadzie. Obłudne zaznaczam. Coś, co jest na przykład no, nieprawdziwe. Relacja, która nie ma sensu. Nie ma, to, to jest taka relacja na papierze, tak? To są wtłoczenie w jakieś ramy, gdzie jest blokada. Gdzie jest poczucie bezpieczeństwa, stabilności, to się tak trzyma, tak? Ale nie ma tam pełni. Natomiast król denarów yy, tu ma jakąś obfitość. Tu jest, w ścieżce jest pokazane, yy, w tym królu denarów jest obfitość. On jest stały, on jest stabilny, on jest bezpieczny. Tu jest jakaś komunikacja pokazana. Albo tu jest rozmowa, albo telefoniczna, es em esem. Ktoś obserwuje, cały czas obserwuje. Dlatego, zobaczcie, ja mówiłam, że ktoś nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, jak bardzo jest obserwowany. Jak bardzo jest, że tak powiem, na widelcu. Albo przez kogoś, kto go tu trzyma, was może trzyma, czy ją, albo przez zupełnie inną osobę. No, ale tu jest miłość, słuchajcie. Tu jest as kielichów. I cesarz. I wybór. Yy, słuchajcie, dla kogoś jest tak, jeżeli to wy jesteście tym cesarzem, jeżeli jesteście mężczyzną, no to tak, to, to jest trudna decyzja, bo jest rodzina i to jest ta blokada. Jest rodzina, macie tu pancerz taki założony, żeby nic w was, żaden miłosny czar nie uderzył, a może wiecie, przed kim się bronicie i tak się zablokowaliście, zabezpieczyliście, dlatego, bo wiecie, te uczucia zostawiliście obok, tak właśnie, gdzieś tam, bo jest dom, bo jest rodzina, bo tak trzeba, bo ja jestem tym cesarzem, bo jestem głową rodziny, bo to ja utrzymuję dom, a te uczucia no, zostały gdzieś z boku, tak?
Jest to trudne, jest to bolesne, ale przychodzi moment, kiedy są tutaj plotki i jakieś, coś trzeba będzie zadziałać, trzeba jakąś będzie decyzję podjąć, coś trzeba będzie zrobić. Karta, zobaczcie, wasza Skorpiona. Zamykam przeszłość, ruszam dalej. Ruszam z tym kielichem. Biorę go w dłoń i wyruszam. Jestem pełen lęku, pełen strachu, czy jestem pełna lęku, pełna strachu, pełna jakichś toksycznych uwarunkowań, manipulacji, lub poddałem się pewnym manipulacjom, czy poddałam się pewnym manipulacjom, jakimś schematom. I jeszcze ten papież, uuu, to jest taka kombinacja, słuchajcie. Mm. No, ale może tu będzie jakaś komunikacja z kimś, bo ten paź mieczy mówi o ruchu trochę, bo jeżeli wy jesteście tu, a tu jest jakaś druga osoba, to ona jakby nie wykona żadnego ruchu. Wy ani ona, obydwoje jesteście w jakimś takim blokadzie, tak? Ale ta blokada jest generalnie narzucona. Dobrze. Okej. Okay. Sukces, spełnienie. Zobaczcie, jeden, jeden, para, tak? Tu jest zadowolenie, tu jest spełnienie materialne. No, jest ten główny mężczyzna, więc być może ktoś tu jest głową rodziny. Ktoś tu utrzymuje rodzinę i poczuwa się do odpowiedzialności, tak? Jestem numerem jeden, jestem początkiem. Ale jest tu zmiana. Zobaczcie. Jest tu zmiana. Ktoś jest w tych ramach, w tych blokadach, w tym domu, ale być może widzi to szczęście, czy wy widzicie szczęście tej osoby i się odblokowujecie i dokonujecie tu ruchu, albo ta osoba. Um, może, może to być przypadkiem, ale nie, nie sądzę. Może ktoś tu się decyduje na ruch. No jest tu zastanawianie się, jest tu no, trudna, trudny wybór, trudna decyzja. To jest duża sprawa, trzydzieści trzy. Ja myślę, że to jest dla tych, bo to nie jest w sytuacji, kiedy, że, że tu o romans chodzi, może dla kogoś, ale nie. Znaczy, tu są dwie dusze, dlatego mówiłam o tych bliźniaczych, tak? Które się przyciągają, które zostały jakby oddzielone, zablokowane, żeby nie mogły się połączyć ponownie, na przykład. No, znają się z poprzednich wcieleń, albo w ogóle się już znają.
E, dlatego to jest duża sprawa. Ktoś ma obawy, ktoś, ale no jakby no, walczy sam ze sobą, czy to wy walczycie sam, sami, same ze sobą mm, i tak się decydujecie. Tu macie bezpieczną przestrzeń na bogato, tak? Ale wiecie, że coś musi ulec zmianie. Może jest tu ruch, spotkanie, może wyjazd, może w przestrzeni. No. Kolejny krok jakiś. Koniec obserwacji jakby powinno. To takie karty mówią, postrzegasz tę sytuację prawidłowo, koniec tej obserwacji, za długo to trwało, bo może sobie myślicie, ile można się tak obserwować, ile można się nie utrzymywać, nie wznawiać kontaktu, bo no, no takie, takie myśli mo- mogą być. Lub ile można się skupiać tylko na pracy, na zbieraniu. No jest tu jakiś sukces, tak? Uzdrowianie komórkowe, emocjonalne, psychiczne, fizyczne. Ktoś tu się odbudowuje być może. No zobaczcie, znów postrzegasz tę sytuację prawidłowo. Nowa ziemia, trzymaj kurs, dobrze, dobrze myślisz. To już się zbliża. To się dzieje. Na Twoich oczach się to dzieje. Może nie, nie, nie dostrzegacie tych małych, drobnych zmian, kroczków. I zobaczcie, ja o to mówię, a to jest baby steps. Akcja, działanie, idź za Twoją intuicją. Pewne rzeczy nabiorą sensu, jak już wykonasz te kroki, tak? Tam, gdzie cię, gdzieś cię przyciąga. Może to być miejsce, do którego jesteście przyciągani. Opadnij w moje ramiona, ekstrema życia. Tu są pewne opozycje, tak? Sprzeczności. No, może czegoś nie rozumiecie, jako, jakby to jest ponad wami i trudno wam się temu oprzeć. Dostrzeż rozwiązanie. czterdzieści sześć może jest istotne dla was. Może macie czterdzieści sześć lat. Bądź wdzięczny. No właśnie, być może dostajecie jakąś inspirację, jakiś sygnał. Coś się zadziewa. O, no tak, tak dużo to nie. Jedną poproszę, jedną. pięćdziesiąt dwa lata ktoś może mieć. Też się pojawiło? Dobra. To ty jesteś tu szefem, to ty decydujesz, czterdzieści osiem. To ty jesteś panem swojego losu. Czego chcesz od życia? W tę stronę się kieruj. I medytuj, uspokój umysł, żebyś dobre decyzje podejmował. I słuchajcie, to wszystko, co mam dla Was na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami i słyszymy się i widzimy w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!